Historyczne wydarzenia sławę miastu temu dały. Jak chcesz wiedzieć o historii, więc przypomnę ci pomału. Mamy przecież mistrza świata, Kazimierza Kozyrskiego, który wszystkich z maty zmiatał, trudno znaleźć silniejszego. W Krasnym Stawie, w Krasnym Stawie, Wieprz spokojnie sobie płynie, lecz jak zaczną się chmielaki, to zaczyna być jak w młynie. Wieloletnia już tradycja miasto nasze rozsławiła, jak co roku naród czeka, by kolejna lepsza była. Jest Gołąbków też rodzina, którzy w starcie pięknie grali. Z łezką wokół się wspomina, ile nam radości dali. A zastępy zapaśników pewnie w setkach trzeba liczyć. Za przykłady dawać trzeba, żeby dzieci chciały ćwiczyć. A na zlotach klubu CARTER całe masy ludzi tłumy. O jak wielu tu bywało, jest Krasnystaw z tego dumny. A tradycja poszła wyżej, bo co roku lud zadziwia. Duża grupa motolotni, uczestników wciąż przybywa. W Krasnym Stawie, w Krasnym Stawie, Wieprz spokojnie sobie płynie, lecz jak zaczną się chmielaki, to zaczyna być jak w młynie. Wieloletnia już tradycja miasto nasze rozsławiła, jak co roku naród czeka, by kolejna lepsza była. Dwa karpiki jak bliźniaki w naszym herbie od stuleci. Malowniczy nasz grajdołek, spokojniutko życie leci. Mnożyć można więc przykłady, jakie piękne to miasteczko. To dlatego, moi drodzy, fajnie żyje się nad rzeczką. W Krasnym Stawie, w Krasnym Stawie, Wieprz spokojnie sobie płynie, lecz jak zaczną się Chmielaki, to zaczyna być jak młynie. Wieloletnia już tradycja miasto nasze rozsławiła. Jak co roku naród czeka, by kolejna lepsza była. W Krasnym Stawie, w Krasnym Stawie Wieprz spokojnie sobie płynie, lecz jak zaczną się chmielaki, to zaczyna być jak młynie. Wieloletnia już tradycja miasto nasze rozsławiła. Jak co roku naród czeka, by kolejna lepsza była.